Podaj wartość pH i pOH roztworu NaOH o takim oto stężeniu w temperaturze 25, jeżeli stopień dysocjacji alfa wynosi 100%. No dobra, to skoro mamy takie dane, to musimy je dobrze zrozumieć. Co znaczy, że alfa wynosi 100%? To oznacza, że to jest stopień dysocjacji. Stopień dysocjacji, przypomnij sobie, to było nic innego jak liczba moli jonów zdysocjowanych przez liczbę moli jonów wprowadzonych. Czyli w przypadku na przykład naszego NaOH możemy powiedzieć, że jest to stężenie jonów OH- obecne w roztworze przez stężenie molowe początkowe, czyli to stężenie przed dysocjacją. To jest nasz stopień. Oczywiście jest wyrażony w procentach, czyli trzeba byłoby go jeszcze pomnożyć razy 100%, czyli to by oznaczało, że nasza zasada, czyli nasze NaOH dysocjuje sobie całkowicie na Na+ i OH-. Dzięki temu ja wiem, że jeżeli stężenie tego jest 0,001 mol na decymetr sześcienny, to stężenie jonów OH- będzie takie same, bo dysocjuje w stosunku 1 do 1, czyli też 0,001 mol na decymetr, mol na decymetr sześcienny. No dobrze, jak znam stężenie jonów OH- końcowe, to mogę policzyć pOH. My mamy policzyć właśnie pH i pOH, no to to zróbmy. pH to jest nic innego jak ujemny logarytm ze stężenia jonów OH-. Czyli w tym przypadku to będzie ujemny logarytm z 0,001, to to możemy zapisać jako, przesuwając przecinek, raz, dwa, trzy. Czyli to jest po prostu 1 razy 10 do minus trzeciej. Czyli w takim wypadku jedynkę pomijamy, czyli logarytm dziesiętny z 10 do minus trzeciej jest równy 3. Czyli nasze POH, o matko, z rozpędu napisałem pH, za co musicie mi wybaczyć, czyli nasze POH jest równe 3, może to jeszcze tutaj na dole napiszemy, POH równa się 3. Czyli w takim razie mogę powiedzieć, że pH dodać POH jest równe 14. Dlaczego mogę tak powiedzieć? No bo powiedziano nam, że w temperaturze 25 stopni, a to jest zapis, który jest prawdziwy dla temperatury 25 stopni Celsjusza. No dobra, no to zmieniam sobie kolor, liczę ten ostatni punkt, czyli mam policzyć pH, czyli pH będzie równe. Czemu? No 14 odjąć POH, czyli POH wynosiło 3 minus 3, czyli mamy 11. To jest nasze pH, tu jest nasze POH, czyli możemy wpisać w rozwiązanie, że POH wynosi 3, no i pH wynosi, ile było? 11.
Ok, po rozwiązaniu zawsze sprawdź w odpowiedzi. Klikamy sobie odpowiedź 11 i 3, 11 i 3, czyli odpowiedzieliśmy poprawnie. Ja sobie zapiszę to rozwiązanie. Pamiętaj, że więcej zadań jest w aplikacji, w dziale reakcje i w poddziale pH. Teraz to zadanie warto byłoby sobie oznaczyć, no bo widzę, że w tym momencie zaznaczone zadania mam 13, 13 nierozwiązanych, no ale aplikacja może pamiętać za mnie. No to ja sobie kliknę, że to było dla mnie łatwe, nie chcę wracać przed maturą i już mam tylko 12 do rozwiązania i jedno mam w zadaniach łatwych. Ja przechodzę do następnego zadania, mam nadzieję, że tym nagraniem Ci pomogłem coś zrozumieć. Powodzenia w przygotowaniach do matury. Hej!